Pietrzak, odżywka do rzęs. Tylko dziesiątka. Odżywka do rzęs Izabella Arendt. Odżywka do rzęs. Dziewczyny, mega grubas. trzydzieści złotych, ale tylko dziesięć, dziewczyny, na pół palca. Dosłownie. Tylko dziesiątka. Stal chirurgiczna, mega gruba z dziewczynki, trzydzieści złotych. I tu się został ostatni jeansowy, a te u góry paski po dwadzieścia złotych, tylko siódemki. Tylko siódemki. I lecę, dziewczyny kochane moje. Lecimy dalej, skarby.
To wokali pokaż, wiesz?
Już robię.
To
Odżywka Iwonka Tyszka, Joasia So odżywka. Jak można, to mogę różne kolory tych myszek poprosić. Eee, tak, kochanie, jakie ma Maria Jolanta Turzyńska? Joasia So, Iwona Tyszka. Joasia So, Iwona Tyszka. dwadzieścia pięć złotych fuksja, dziewczyny, brylantowe fuksje dwadzieścia pięć złotych. Brylantowa fuksja dwadzieścia pięć złotych. E, jaki ma Maria Jolanta Turzyńska kolory myszek? Bo chcę dwie różne.
Daj jedną, daj jedną. To daj jakąś jedną.
Dobra.
Róż.
Róż, proszę bardzo. Jest. I już tak masz. Iwonkę Tyszkę zapisałeś mi. Odżywka do rzęs piętnaście złotych, dziewczyny. piętnaście złotych.
To wokali.
Fuksja. Daj to wokali.
No przecież nie pokazuję.
Dziewczyny, dowiezione jest wokali. trzydzieści cztery złote kosztuje. Wy to znacie. To jest eliksir, dziewczynki, z Silk Protection, kochane moje.
Oraz kolczyki od Tomasza.
Woda, skarbeczki moje, z białkiem jedwabiu. To są moje dziewczynki, kolczyki, które mam w ucho.
Próba dziewięć dwa pięć
Kul, komplet kulek Swarovskich, dziewczyny.
siedem dwa cztery sześć siedem.
E, odżywkę. Żaneta K. Odżywkę. Dziewczyny, wokali, ta woda, dziewczyny, różowe okazjonalne, e, Małgosia Rogielska bierze. Mam tylko dwie sztuki, dziewczyny, tych kolczyków różowych, skarby. I nie ma ich więcej, dziewczyny, tych różowych. Tylko są dwie sztuki z tego, dziewczynki. I mam jeszcze z tych po dwadzieścia osiem złotych te opalizujące, dziewczyny. Te opalizujące dwadzieścia osiem złotych, takie, słuchajcie, powiedziałabym, że skrzydła, tak? Joanna Kozioł, odżywka do rzęs, skrzydła opalizujące dwadzieścia osiem złotych. Skrzydła opalizujące. E, Odżywka do rzęs Magdalena Łuczkowiak. Dziewczyny, dowiozłam to wokali. Różowe okazjonalne. Ewa Fołta. Ewa Fołta. E, Obrączkę dziesiątkę Małgosia Mrozowicz. Ale mnie nohal swędzi. Małgosia Mrozowicz, dziesiąteczka.
Jest. Fuksji tej, kochani, już nie ma, dziewczyny. Tej fuksji skarby mojej już nie mam, dziewczynki. Jedna sztuka, obrączka za trzydzieści, rozmiar dziesięć. I już szukam naszyjnika kulek, Alinka. Masz.
I kogo?
Alina Głowik, obrączka. Joasia Pyły, obrączka za trzydzieści, dziesiątka. Jest. Wkrętki, zestaw wkrętek trzydzieści osiem złotych, dziewczyny. I to są wkrętki, które mam w uszach, dziewczynki. Ja sobie wzięłam cały komplet, bo ja mam cztery dziurki z jednej strony, e, trzy dziurki z drugiej strony, więc dla mnie, słuchajcie, są idealne. Super się sprawdzają. I dziewczyny, jedne, jedyne kolczyki, holo, na bogato, dwadzieścia osiem złotych. Przepiękne rozety, dziewczyny, holo. Rozeta holo dwadzieścia osiem złotych. Po ile to mleczko było? Jakie, kochanie, mleczko, skarbie? I jakie myszko mleczko, bo nie wiem, o jakie mleczko chodzi. Dzisiaj żadnego tu myszko mleczka nie było. Skrzydełka opalizujące Małgosia Rogielska. Są przecudne, dziewczyny, te skrzydełka opalizujące. Masz. Holo. Agnieszka Izabela Nagel holo. Aga, proszę bardzo, holo na bogato. Jedne, jedyne. I już wam robię wokali. Rozetek już nie ma.
Dziewczyny, podwójna celebrytka, cena dwadzieścia złotych.
Nie to, że ja już coś robiłam za piętnaście, kochanie.
A, bo to jest za piętnaście, tak?
piętnaście. Tak, piętnaście złotych. Mamy Lady Million, ale w prezencie.
A jak robiłaś, to nie wiem, to chyba nie pokazuję.
Tak, po piętnaście, dziewczynki. Celebrytka z kłódeczką podwójna, z sercem takim dmuchanym, za piętnaście złotych, dziewczynki, i kluczyk do tego jest, widzicie? Kłódki, serce takie dmuchane, przepiękne, za piętnaście złotych. Już dałam dla Alinki Głowik obrączki i szukam kulek. Najpierw robimy, dziewczynki, specyfik z wokali, dziewczyny.
I celebrytki, kolejne celebrytki, krzyżyki czarne.
Specyfik wokali już znacie. To jest woda młodości, dziewczyny. My nie myjemy twarzy nim, my ją, słuchajcie, stosujemy po umyciu buzi. Kosztuje to, dziewczynki, trzydzieści cztery złote. Zawiera proteiny białka, dziewczyny. To jest złoty eliksir. Iwonka Kurczap, celebrytka. Zabierz te pierścionki, już to masz. Iwonka Kurczap, celebrytka. Rozetki holo już nie ma. Bo to te pierścionki były wstawione na stronę, to masz. Po co to? Iwona Kurczap. Małgosia Woniarczyk-Kędzierska. Dziewczyny, ten specyfik kosztuje trzydzieści cztery złote. E, wklepujemy go w twarz po umyciu się, dziewczyny, na oczyszczoną skórę. E, to jest esencja wodna, dziewczynki, z proteinami białka, skarbeczki moje. Super, dziewczynki, nawilżacz. To jest duże, ma sto pięćdziesiąt mililitrów i jest też mocno, dziewczynki, skoncentrowane. Substancja taka, słuchajcie, jak się nazywa? Kon-, no Tomasz, jak się mówi to? Nie koncentrat, tylko taka oleista, dziewczyny, jest, tak? Oleista i będzie, słuchajcie, naprawdę starczać na długo. Małgosia Broniarczyk-Kędzierska dostała celebrę.
Dziewczynki, a, to, to, to jest tylko w białym opakowaniu, a to jest, słuchajcie, złote. To tak mówimy na to, słuchajcie, widzicie, złoty eliksir, dziewczyny. Złoty eliksir, skarby moje. Ewelina Pietrzak, celebra za piętnaście. Małgosia Kaczorowska, celebra za piętnaście. Nie, rozetki holo były jedne. Ma dziewczyny Agnieszka Izabela Nagel rozetki. Perfumetki dziewczynki Lady Million, kochanie, są po piętnaście złotych w skarbie. Już Wam pokażę te perfumetki. To są z tej serii ekskluzywniejszej dziewczynki. Tak jak mówię, one są bardzo dobrze zaperfumowane. Perfumetki Lady Million, dziewczyny. Czekajcie, czekajcie. Już Wam pokażę. Tu mam perfumetki Lady Million, celebrytka Wioletta Bagińska. Dziewczynki za piętnaście złotych. To są perfumetki Lady Million. Celebrytka z kłódką, dziewczyny, maksymalnie pięćdziesiąt centymetrów długości. A maszynik z kulkami. Już dziewczyny muszą poszukać, skarby moje. I jest na pewno, bo wczoraj go jeszcze widziałam, Lady Million, dziewczynki, za piętnaście złotych. Wokali, wszystkie panie, które miały dziewczynki, mogą potwierdzić, że jest cudowne. Naprawdę, słuchajcie, specyfik na, e, dla pań, mm, ekskluzywny specyfik dla pań, dziewczynki, które lubią skarbeczki moje. Już szukam kulek.
To co to?
To, tych, tych to nie, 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 tych to nie, Tomciu.
Montagi.
Daj mi, kochanie, no, nowości. Samoloty dokładnie robimy. Dziewczynki, dojechały samoloty, pozdejmuj to. A ja już szukam kulek. A ja już szukam kulek. Na pewno zrobię to. Na pewno zrobię to. Mm, to.
Pokażę te samoloty.
Jezus Maria, ale gdzie te kulki są?
Pokażę te samoloty.
Są. Są kuleczki. Celebrytka z kłódką Iwona Foryś. Iwona Foryś.
Celebra z kłódką?
Dodałeś tą celebrytki po piętnaście teraz, co były.
Dwa na chorych, tak?
Iwona Foryś. Lady Million, Mariola Bogdan-Łotysz. Lady Million, Katarzyna Macyszyn. Katarzyna Macyszyn, Lady Million. Katarzyna Macyszyn. Ucałuj bianeczkę moją. Celebrytka za piętnaście, Ewa Harchut. Ewa Harchut, celebra za piętnaście.
A,
Ewa Harchut. Joasia So, Lady Million. Masz? Joasia So, Lady. Bożenka Wilman, Lady. Będą kolczyki, dziewczynki. Krzyżyki na szyję to masz, gdzie je odłożyłeś, te krzyżyki czarne na szyję, co pokazywałeś?
tam leżą.
Znaczy gdzie?
Okej.
A, są, dobra. Małgosia Mrozowicz, Lady.
Małgosia Mrozowicz i trzy ostatnie bierze Monika Anna Balcerowska. Mrozowicz i trzy ostatnie. Nie ma sprawy. Kolczyki przyciągane nie mam, kochanie. Monika Anna Balcerowska. Trzy. I dziewczyny, a jeszcze jest jedna, jakby ktoś chciał. I jeszcze jest, kochanie, jedna.
Weź tu.
I jeszcze jest jedna, dziewczynki. Z męskich perfumetek skarbeczki moje mam V I P męskie. Jakbyście miały ochotę, V I P męski, dziewczyny, przepiękny ten czarny V I P męski.
Ty robisz, tak?
Tak. V I P męski, dziewczyny, jakbyście miały ochotę, to jest V I P męski. E, Dla panów, dla panów. Z damskiej jeszcze ekskluzywnej perfumetki Coco Chanel, dziewczynki. Coco Chanel te białe, przepiękny zapach, skarby moje. Coco Chanel, dziewczynki. La Via, oczywiście znacie, Lancoma. Versace różowe, dziewczyny, i one są po piętnaście. Versace różowe, dziewczynki, skarby moje i Chanel Chance.
Dziewczyny, z różańc, z hematytów serduszek to jest tak. Jeden grafit, jedno złoto i trzy srebra.
Ktoś to chciał jeszcze.
Jeden grafit, jedno złoto i trzy srebra.
Chanel Mademoiselle nie ma Marzenko z tego.
Jeden grafit, jedno złoto i trzy srebra. Po piętnaście.
Dziewczyny, i przypominam, samoloty, perfumy męskie, inspirowane Hugo Bossem, dziewczyny. Czy są kolczyki makaroniki za dziesięć, holo za dziesięć? Nie wiem, o jakie chodzi, kochanie, skarbie. Joasia So dwa razy chciała te e, Lady Million. To jeszcze jeden dla Joasi So. To Lady już nie ma, dziewczyny. Coco. Werka Finger Dance Coco. Werka Finger Dance Coco. Sylwia Dryka Lavia. Sylwia Dryka Lavia. Małgosia Mrozowicz.
Słuchaj, może, może te kolczyki pokaż.
Waldek powiedział, żeby się... Coco. Ania Mierzycka. Już, już będę robić, Tomasz.
Albo wiesz co, bo to pewnie tyle.
Małgosia Różalska. Ania Mierzycka. Małgorzata Różalska.
Małgorzata Rogielska.
Różalska tym razem. Złoty hematyt Ewka Marchewka. Ewcia dla Ewci.
Małgorzata Różalska i przed Małgosią była pani
Tak. Ania Mierzycka. Koko. Małgosia Mrozowicz, Koko. Małgosia Mrozowicz.
Małgosia napisała.
Koko. Chanel, weź to na chwilkę przełóż mi. Chanel Chance różowe. Joasia Pyły.
O, tu jest jeszcze róż.
Joasia Pyły.
Tu jest jeszcze, widzisz?
Jest jeszcze złoty hematyt?
Nie, to był jeden.
Nie. Jeden tylko był kochany. Srebrny i grafitowy. Samolot do Anastazji Bożek. Jedną bransoletkę odłóż, kochanie, od razu dla Kasi Kowalskiej. Katarzyna Kowalska. Złotych serduszek nie ma, dziewczyny. Samoloty.
Samolot, dziewczynki, dwadzieścia złotych, odpowiednik Hugo Bossów męskich. Samolot. Masz?
Anastazja Bożeka.
Tak, Małgosia Dziedziela samolot. Miliona już nie ma, dziewczynki. Lady Milion już nie ma.
Małgosia Dziedziela.
Małgosia Dziedziela. Grafitowy, e, proszę bardzo, hematyt Ewka Marchewka. Trzy razy Lawija. Monika Anna Balcerowska dla Moni. Lawija trzy razy.